Cześć, witajcie na kanale Unikatowej Iwonki. Dziś nagrywamy grę razem z
Aniołkiem.
Zapraszamy.
Dobrze, tak wygląda strona główna tej gry. Klikniemy graj teraz, bo będzie to nowe konto. Dobrze, to klikamy. Wchodzimy do kreatora postaci, będzie to dziewczyna. Skóra mi się podoba. Zmienimy tylko oczy. I będą to takie takie oczy. Usta na razie zostawimy te, bo i tak później będziemy je zmieniać. Także mogą być te, tylko że w kolorze takim. I ten nosek. O! Do tego włoski też zostawimy te, tylko że zrobimy blond. To zmienimy na czarny. O, takie. Do tego weźmiemy tą bluzę, tylko że w innych kolorach. Tu białą zrobimy, tu zrobimy czarną i tu czerwoną. Do tego weźmiemy może te spodenki. I te buty. Bo i tak to jest wygląd podstawowy, później to zmienimy. Nazwę się Lena Star Gwiazdka. Gwiazdka, gdzie jest? Nie można dać gwiazdki? Albo Lena Star wykrzyknik, bo nie można dać gwiazdki.
No i teraz konto mamy już utworzone. Za chwilę powita nas Pixie. Cześć Lena Star, witamy na moviestarplanet. Wow, super wyglądasz. Mam tu, dla, mam tu kilka wspaniałych prezentów dla ciebie. Odbierz ten prezent jutro. Zarabiaj Starcoins i Fame tutaj. Baw się dobrze, Lena Star. Przy okazji jestem Pixie Star i oprowadzę cię. Zostańmy przyjaciółmi. Mamy jakiś prezent. Na początek jest to koszulka. Jakaś Dzień Dziecka. To może na początku pozbieramy sobie prezenty,
Zaczynaj.
żeby wbić poziom. Te dżinsy wezmę całe. Albo nie, takie kocie wezmę. Te włosy zrobię może czerwone. I te kwiatki dobrze. To może ja pozbieram te prezenty i zaraz do Was wrócę. Dobrze, to ja wróciłam do Was po krótkiej przerwie. Wbiłam już trzeci poziom. Teraz odbiorę resztę prezentów. I gotowe. Teraz może zakupię V I P a. Będzie to Elite V I P.
I przechodzimy do strony, my to zrobimy i zaraz do Was wracamy, nie Bella?
Zaraz będziemy z powrotem.
Wystąpił błąd, zaraz zrobimy to inaczej i może się uda.
Dobrze, musimy wybrać inną metodę płatności, żeby kupić tego V I P a.
To będzie ten i to będzie telefon komórkowy.
Dobrze, wrócimy do Was po przerwie. Znowu coś poszło nie tak, próbujemy dalej?
Tak. Kurczę, nie można kupić V I P a. Niestety cały czas pokazuje nam się takie
Taka informacja.
coś. Albo wiem, co zrobimy. Może zrobimy Luka, dodamy go do listy życzeń. I tak po prostu będzie najlepiej. Takiego bez V I P a, a może później nagram po prostu wam drugi odcinek, jak zrobimy z V I P-em. Może najpierw zacznijmy od włosów. Włosy weźmiemy. Może wezmę tu fryzury, krótkie, długie włosy. Szkoda, że nie mamy V I P a, miałybyśmy większy wybór, nie?
Chyba to nie jest dzisiaj dobry dzień na kupowanie V I P a. Bo dwie metody płatności zawiodły.
Weźmiemy sobie takie bordowe włosy, od góry weźmiemy takie blond włosy.
Podoba Ci się takie coś?
Tak, albo może weźmiemy taką... Albo wiem, burze loków. Burze loków są fajne. Ja osobiście lubię burze loków. Wy możecie w ogóle napisać w komentarzach, czy wy lubicie burze loków. Weźmiemy taką bluzkę, tylko zrobimy ją całkowicie białą.
Albo wiem, weźmiemy taką może.
Szybka zmiana decyzji.
Tak. Do tego weźmiemy może jakieś kabaretki. Yy, nie. Kabaretki i do tego jakieś spodnie z dziurami.
Tam były chyba na pierwszej stronie spodnie z dziurami.
Na przykład te, tylko że weźmiemy w takim kolorze jeansu. To jest kolor jeansu? Bo ja na M S P nigdy nie, nie umiem robić jeansów.
Ja tak trochę źle tutaj widzę, ale chyba tak. Wydaje mi się, że tak.
Do tego weźmiemy jakieś buty
Na obcasach?
na obcasie. Z V I P-em wiadomo, zrobilibyśmy lepszy komplet.
Nie chciałaś takich butów na koturnach, jak tam były na poprzedniej stronie?
Na poprzedni... Gdzie?
Nie, nie widzę ich też. O te.
Te?
Y, ostatnie w pierwszym rzędzie. Wyżej.
Ale on, te?
Wyżej.
Nie. Lepsze będą te buty i zrobimy je czarne. Albo takie, o.
Jaki to jest kolor, bo ja tu nie widzę.
Taki bordowy. I dodamy to do listy życzeń. Ja mogę tylko kupić niestety koszulkę. I mogę kupić też kabaretki.
A resztę dodajesz do listy życzeń?
Tak. No i w sumie ja tu wejdę na czat i zaraz do was wracam. O, Swaska dała coś. Dziękuję za buciki, naprawdę. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. Mm, Dzięki Sawce jestem poratowana. Taki komplet w sumie też może być. Bardzo fajnie. Jeszcze chciałam powiedzieć, że na tym koncie...
To chyba spaska.
Swaska, przepraszam. I na tym koncie będę przyjmowała wszystkich widzów. Może sobie trochę zarobimy na zadaniach od Pixie. Filmy online są świetne. Dobra, to ja to zrobię sama i zaraz do Was wrócę. Dobrze, a więc tak. Mo- jeszcze raz może spróbujemy kupić tego V I P a. Jak się teraz nie uda, to już nie będziemy próbować. No i udało nam się kupić tego V I P a. Nareszcie. Teraz zakręcimy kołem. No dobrze. A więc może teraz pójdziemy do kliniki piękna i trochę zmienimy.
Czyli możesz zrobić to, co planowałaś. Jak się udało kupić V I P.
Wezmę te usta w takim kolorze czerwieni, bo lubię czerwone usta. W realu też bardzo podobają mi się czerwone usta. Tak wyglądają. Taki to będzie odcień czerwonego. Skóry nie zmieniamy. Nos może taki z piegami. Chociaż nie, bez piegów jednak lepszy. Do tego może jakiś makijaż. Wycofali go. Chociaż nie. Muszę wyjść, jeszcze raz wejść. Bez makijażu wyglądała, uważam, korzystniej.
Jak myślicie? Czy jak ci się podoba z piegami?
Nie, bardziej bez.
Z piegami czy bez piegów? Możecie napisać w komentarzach, a najwyżej na następnym odcinku kupimy piegi. To jak to już prawie koniec odcinka, jeszcze możemy wejść do sklepu z animacjami, może jakąś animację kupimy. Kupimy tą aplika- ani- aplikację, animację. No i on jest w pozy. Bardzo fajnie wygląda.
Na tym tronie?
Tak. Na następnym odcinku zrobimy inny look, taki jaki planowałam na początku, ale że były problemy z kupnem V I P-a, to niestety nie mogłam. Ale mam nadzieję, że taki look też Wam się podoba. Możecie pisać, czy odcinek był fajny. Ja uważam, że trochę nie wypał z tym, że nie można było kupić V I P-a. A tak zrobilibyśmy dużo ciekawsze rzeczy. Ale to zrobimy na następnym odcinku.
Jednym słowem trzeba było pójść na żywioł.
Jednym słowem trzeba było pójść na żywioł. Planowałam, że odcinek będzie
Wyglądał chyba inaczej trochę.
wyglądał trochę inaczej, ale coś mi nie wyszło. Przez to, że nie można było kupić V I P-a. Czy jeszcze są jakieś prezenty? Tu pewnie jeszcze będą prezenty. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. To idziemy się pożegnać. Aniołek już przyszedł, czyli czas na pożegnanie. Aniołek jest dzisiaj troszkę, troszkę taki uparty i nie chce siedzieć na koniach, ale trudno. Nie siedzi. Bella, jak oceniasz odcinek? Podobał Ci się?
Yy, czy mi się podobał? No może i mi się podobał, ale był plan zupełnie inny i było to trochę stresujące, że początkowo nie udało się zrealizować tego, co chciałyśmy. No, w końcu się udało, pod sam koniec. No i trzeba było po prostu wymyśleć coś na szybko.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że zostawicie łapki w górę, którego dzisiaj mamy.
Dzisiaj mamy drugiego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego.
Więc,
A mnie interesuje jedna rzecz i chciałabym, żeby widzowie mogli się z nami podzielić tą informacją. Czy kiedyś też zdarzyło im się, że nie mogli dokonać płatności różnymi sposobami?
no właśnie.
Jestem ciekawa, jak często to, to się zdarza.
Jakim akcentem?
O, nie wiem, wipowskim chyba.
I tym wipowskim akcentem zbliżamy się do końca odcinka.
O, patrzcie na aniołka, co tam wyprawia. Mamy nadzieję, że dobrze się bawiliście, że nikogo nie zanudziłyśmy.
Dokładnie. Myję się.
Mhm.
Zobaczcie.
Ona też już idzie spać. To co? Żegnamy się z wami.
To pa.
Pa, do następnego razu, pa.